Policja zorganizowała konkurs Bezpieczna jazda. Ten, kto w miejscu, gdzie postawiono ograniczenie prędkości, przejedzie przepisowo, miał dostać nagrodę tysiąc złotych. Policjanci stoją w krzakach, mandaty się sypią, aż wreszcie powoli nadjeżdża Mercedes. Zatrzymują kierowcę, salutują i mówią.
Gratulujemy, jechał pan z przepisową prędkością. W nagrodę otrzyma pan tysiąc złotych. Co zrobi pan z tymi pieniędzmi?
Facet drapie się po głowie i po chwili mówi.
Wie pan, chyba wreszcie zrobię kurs prawa jazdy.
Na to odzywa się jego żona. Niech panowie nie słuchają, on zawsze takie bzdury gada po pijanemu. Na to z tylnego siedzenia babcia. Mówiłam, że kradzionym daleko nie zajedziemy. Ktoś puka z bagażnika.
Czy to już Ameryka?
Jaś w przedszkolu często opowiadał kolegom, jak to jego dziadek doskonale naśladuje głos sowy. W końcu zaciekawił nawet panią wychowawczynię. Gdy dziadek pewnego dnia przyszedł odebrać Jasia, pani poprosiła go, aby zademonstrował dzieciom swój talent naśladowcy głosu sowy.
Ależ proszę panią, ja nigdy nie naśladowałem sowy.
Odpowiedział jej zdziwiony dziadek.
Dziadku, a powiedz, jak figlowałeś z dziewczynami, gdy byłeś młody?
Podpowiada mu Jaś.
Uhuhu, uhuhu.
Przy rodzinnym stole.
Ania, wygrywasz mieszkanie i dwadzieścia tysięcy złotych. Michał, wygrałeś działkę i samochód. Jarek, wygrałeś?
Adam, to naprawdę nie jest dobry sposób na czytanie testamentu.